Passę zwycięstw na swoim boisku podtrzymał Płomień Przyprostynia. W ubiegłą niedzielę podopieczni Mariana Fiodorowicza nie dali szans liderowi tabeli Tarnovii Tarnowo Podgórne. Gospodarze wygrali 3-1 po bramkach Krzysztofa Fleischera, Huberta Wasielewskiego i Szymona Szulca.
Spotkanie lepiej rozpoczęli zawodnicy Tarnovii, którzy w 19 minucie meczu pokonali Przemysława Króla.
Graliśmy pierwszą połówkę pod wiatr i trochę mieliśmy problemu właśnie w obronie. Te długie piłki, co szły, to tak nasi obrońcy grając trochę na ryzyku. Dla mnie to grali na ryzyku, gdzie podejmowali decyzje takie trochę nietrafione, bo chcieli wyjeżdżać z dryblingiem i to kończyło się później odbiorem piłki, musieliśmy z powrotem walczyć o tą samą piłę i dlatego tam oni stworzyli takich parę, może nieczystych, ale groźnych sytuacji, że musieliśmy, mówię, naprawiać te swoje błędy, nie? I dlatego tak to wyglądało, no ale później wpadło wyrównanie i już gra się troszeczkę uspokoiła.
Do remisu doprowadził Krzysztof Fleischer. Zawodnik Płomienia w tym spotkaniu zagrał na nietypowej dla siebie pozycji.
Szukaliśmy jakiegoś rozwiązania, dlatego że Szulc nie mógł przyjechać na pierwszą połówkę, dopiero mógł być w drugiej połowie, no to szukaliśmy kogo, no dlatego że Figo zagrał, dlatego że cały tydzień trenował. Sieki nie było, na treningach cały tydzień, także szukaliśmy jakiegoś rozwiązania, no i postawiliśmy na Figo, no i po prostu żeśmy trafili.
Trener wystawił mnie na wysuniętym napastniku, chociaż zazwyczaj gram albo na stoperze, albo na boku obrony. Jeżeli wchodzę, to chciałbym po prostu dać jak najwięcej z siebie, tyle ile mam sił po prostu powalczyć i pomóc jak najwięcej drużynie w zwycięstwie.
Przed rozpoczęciem drugiej połowy na boisko w Przyprostyni dotarł Szymon Szulc. Trener Płomienia czekał jednak na odpowiedni moment, by wprowadzić zawodnika na boisko.
Nie chcieliśmy przy poprawnej grze Figi od razu go zmieniać w pierwszej połowie. Po prostu jeszcze wyszedł 15 minut, dał siebie co mógł i sam nawet poprosił zmiany, że wystarczy mu jeszcze 15 minut. No i akurat to się udało, no bo wszedł Szulc i strzelił swoją bramkę, co potrzeba. Nie?
I on naprawdę potrafi dobrze grać. Kamil Maciejewski z boku też jest młody i ma dużo sił, więc im starczyło, ale widać, że jeszcze niektórzy może już na końcu nie mieli tak dużo sił, ale oni pociągnęli grę na końcu.
No nie mamy takiego zespołu jeszcze w tej chwili przy tych dwóch treningach, żeby prowadzić grę, że my tam sobie będziemy ją klepać i od tyłu wyprowadzać tą piłę, nie? Z takimi przeciwnikami jak z góry tabeli, no to staramy się grać właśnie na kontrę i dlatego nam to wychodzi na razie.